A słuchajcie, chciałem też tak powiedzieć o takiej obserwacji teraz, co jest absurdalne, że na to nie wpadłem, <coughs> że chęć bycia w jakiś sposób anonimowym, zakładając maskę, czapkę, okulary, tak naprawdę człowiek wzbudza większe zainteresowanie i bardziej byłbym anonimowy, gdybym tego nie miał na sobie. No może czapka, okulary to nie, ale maska. Zupełnie bez sensu, że na to nie wpadłem, ale to wiecie, to tak właśnie jest. Wcześniej nie próbowałem. Chusta została mi z czasów, jak jeździłem motocyklem. Ta maska. I to po prostu zakładałem pod kask w chłodniejsze dni, żeby nie podwiewało. <clears throat> No, ale tak właśnie przy okazji motocykla to też sobie próbowałem. Lata temu zrobiłem prawo jazdy kategorii A na motocykl, oprócz kategorii B, za jednym zamachem, bo motocykl był kiedyś moim priorytetem tak naprawdę. No jak to się z czasem zmienia, że miałem ten motocykl wiele lat temu, kilka nawet, różnego rodzaju, od takich powiedzmy skuterów, to nawet nie jest motocykl, ale skuter to miałem jeden, ale takie małe czoperki o małej pojemności. Potem był ścigacz o bardzo dużej pojemności, bardzo dużej mocy, w okolicach 200 koni mechanicznych. No i byłem zajarany strasznie motocyklami. No potem bardzo długa przerwa, bo nie było czasu, nie było już takiej chęci, priorytety były inne. I po latach kupiłem sobie znowu motocykl, ale już właśnie taki, to jest rodzaj takiego choppera, zapomniałem nazwy, bo to też już kilka lat temu się go pozbyłem. Ale był to Harley, prawdziwy Harley. 883, jak ktoś jest znawcą, to będzie wiedział. Nie jakaś duża moc, wręcz można powiedzieć mała. Pojemność średnia, właśnie te 883 centymetrów sześciennych.
No i już ten bakcyl sprzed wielu lat się wypalił. No i to też tak, żebyście nie byli zdziwieni, że coś, co jest pasją, coś, co kochamy, coś, gdzie na dźwięk, tak jak ja miałem motocykla przejeżdżającego w pierwsze cieplejsze dni roku, jak stałem w korku w samochodzie, czy w autobusie, czy w tramwaju, wywoływał u mnie ogromne emocje i totalną chęć, żeby odpalić swoją maszynę albo ją sobie sprawić, jakiej nie miałem. A po czasie się to zmienia. To też nie bądźcie zaskoczeni. Nie wszystkie pasje są dożywotnie. I się to zmienia. No bo właśnie my się w czasie bardzo mocno też zmieniamy. Też się rozwijamy po prostu w jakimś kierunku. Też różne wydarzenia powodują, że zmienia się nasze myślenie. To jest raczej frazes i każdy o tym wie. Ale to też może mi się wydawać, że każdy o tym wie. Bo bardzo często tak jest. Ja to na sobie sprawdziłem, że coś, co wydaje mi się po czasie oczywiste, w tym czasie, kiedy tkwię w jakiejś sytuacji, totalnie nie zdaję sobie z tego sprawy. Dopiero jak ktoś to nazwie, albo ja jakoś, nie wiem, zrządzeniem losu przypadkiem, albo świadomie to zmienię, to dopiero sobie mówię, kurczę, czemu ja wcześniej tego nie zmieniłem? Czemu robiłem tak, a nie inaczej? Jak to możliwe w ogóle? I to na przykład trwało wiele lat. I jestem zaskoczony. Dlatego właśnie takie przypadki udowadniają mi, że warto cały czas pracować nad sobą, poznawać siebie, ale nie tylko siebie, poznawać też różne punkty widzenia, słuchać innych ludzi, no i wyciągać z tego coś dobrego dla siebie. I to w różnym kierunku, bo tak jak powiedziałem, nie trzeba od razu albo w ogóle coś zmieniać, bo możemy sobie uświadomić właśnie, że to jest super. Tak jak robimy, w takim miejscu jak jesteśmy i to jest świetne. Tylko pamiętajcie to, co mówiłem dzisiaj, że ta granica jest bardzo cienka między tym, co nam się wydaje, że jest ok, a tym, co faktycznie jest ok.
Znowu mijałem się z tą panią z dzieckiem. No ja muszę popracować przede wszystkim u siebie nad tym takim ograniczeniem, że przechodzę koło kogoś szczególnie tak na chodniku blisko i nie przerywać mówienia. No to jest bez sensu. Wiem o tym, że to jest bez sensu, ale to jest naprawdę trudne do przezwyciężenia, żeby jakoś pokonać ten opór, wstyd. Ale tak jak mówiłem na poprzednim nagraniu, że to jest zupełnie bez sensu ten wstyd, bo ktoś sobie pomyśli przez chwilę i zaraz zapomina. Ale ja myślę, że teraz ktoś będzie przez 3 dni rozmyślał i śmiał się i szydził, jak to ktoś łazi z kijkiem i gada do telefonu w masce rano. No ale to trzeba przepracować po prostu i to jest wyzwanie. Nie jest to fajne, nie jest to wygodne. Nie lubię, jak ktoś mówi, że o, to jest właśnie fajne, że takie wyzwanie mam. No ale dla mnie na przykład to nie jest super. A też mi się tak teraz przypomniało, jak mówiłem na tym nagraniu pierwszym, że automatycznie oceniamy, ale tam się przyznałem, że ja oceniam i właśnie przed chwilą powiedziałem, że ja nie lubię, jak ktoś mówi, że wyzwania są super. Od razu oceniam. No, to też trzeba przyjąć po prostu. No jeden mówi, że wyzwania są okej, no bo on tak czuje, albo chciałby tak czuć, a drugi nie. No i po prostu tak jest. Tyle. To nie chodzi o to, żeby tolerować i żeby akceptować, że ktoś wyciąga broń bez powodu albo z powodem i kogoś zabija. No to nie o takie tolerowanie. No tak jak mówiłem na tym nagraniu wcześniejszym, że chodzi o takie podejście, które nie krzywdzi innych osób. I tutaj też można to rozwinąć, że jeżeli na przykład osoby o orientacji homoseksualnej się afiszują na paradach równości, no to to może być krzywdzące dla innych. No niekoniecznie, bo to jest parada, to jest coś jednorazowego, trwa w jakimś określonym czasie. Nie jest non-stop ta parada wszędzie, na wszystkich ulicach. I myślę, że można w danym momencie, jak się z tym nie zgadzamy i te sceny, te widoki nam się nie podobają, po prostu możemy tego nie oglądać. A nie musimy akurat na tej ulicy być w tej godzinie i w tym dniu i patrzeć, jak nas to denerwuje, nie lubimy. Moim zdaniem to nie jest krzywdzenie.
A aspekt biologiczny, demograficzny związany z tym, no bo jest jakiś, tak uważam. To jest jakby dyskusja filozoficzna i wieczny spór i pewnie zarówno jedna strona, jak i druga będzie miała mnóstwo argumentów w tym temacie. Dobra, ale na takie tematy to ja nie chcę wchodzić, bo one są nierozwiązywalne i nie ma co się tutaj kopać z koniem, jak to się mówi.